Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Adama Traore znalazł się na celowniku F C Barcelony. Arkadiusz Milik ma już podpisany kontrakt z nową drużyną. Cristiano Ronaldo nie zagra z F C Barceloną. Robert Lewandowski oskarża byłego menadżera o szantaż. Oraz Leo Messi i jego wojna z F C Barceloną. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, abyście nie przegapili moich kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Mimo że letnie okienko transferowe jest już dawno za nami, to wciąż nie brakuje tematów związanych właśnie z piłkarskimi transakcjami. Dopiero w styczniu rusza zimowe okienko, a od dłuższego czasu mówi się o przyszłości jednego z piłkarzy Premier League. Dokładnie mowa o Adamie Traore, który obecnie jest zawodnikiem angielskiego Wolverhampton. Świeżo upieczony reprezentant Hiszpanii trafił do Premier League w dwa tysiące szesnastym roku. Piłkarz szybko stał się fenomenem, głównie z powodu swojej szybkości oraz siły, które skutecznie pokazywał na boisku. To zaowocowało w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku transferem do wspomnianego już Wolverhampton za kwotę dwudziestu milionów euro. Traore bardzo dobrze sobie radzi na wyspach, co spowodowało, że jeszcze w tym miesiącu spore zainteresowanie jego pozyskaniem wykazywał Juventus. Włosi jednak zrezygnowali ostatecznie z transferu dwudziestoczterolatka. Za to na chwilę obecną to F C Barcelona zaczęła go obserwować. Nie znamy szczegółów na ten temat, ale niewykluczone, że zimą złożą oni pierwszą ofertę za Adama. Problem tkwi jednak w tym, że Transfermarkt wycenia go na czterdzieści milionów euro, natomiast Wolverhampton na sto milionów, a Barca na pewno nie wyda tak dużych pieniędzy. Klub ma niemałe problemy finansowe, dlatego też za grosze pozbyli się oni takich piłkarzy jak Rakitic czy Vidal, a Luisa Suareza oddali do Atletico Madryt za darmo. Kto wie, może do stycznia ich sytuacja ulegnie polepszeniu i jeśli nawet nie zimą, to latem zobaczymy Adama Traore w barwach Blaugrany. Jako ciekawostkę mogę dodać, że dwudziestoczterolatek w przeszłości występował już dla Barcy w szeregach U szesnaście i U dziewiętnaście, a także w rezerwowej drużynie F C Barcelony B. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda i to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA dwadzieścia jeden, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! W piłce nożnej jest wielu świetnych, obecnie grających piłkarzy, jak znany wszystkim Robert Lewandowski, Leo Messi czy Cristiano Ronaldo. Niestety wszyscy wymienieni napastnicy są już po trzydziestce, a ich kariery powoli biegną ku końcu. Dlatego media coraz więcej piszą o młodych piłkarzach, którzy w przyszłości mogą się znaleźć na tak wysokim miejscu jak przykładowy C R siedem.
Kylian Mbappé, Erling Haaland, Ansu Fati to zawodnicy, którzy bez dwóch zdań mają duży potencjał, aby stać się zawodnikami z top trzy. Co do młodego piłkarza Barcy, było o nim głośno parę dni temu. Sprawa jednak nie dotyczy bezpośrednio osiemnastolatka, a pewnego dziennikarza, który powiedział o kilka słów za dużo. Reporter hiszpańskiego dziennika A B C Salvador Sostres porównał Fatiego do czarnych, ulicznych sprzedawców. Fati podczas biegu ma coś podobnego do gazeli. Wygląda jak młody czarny sprzedawca uliczny, krzycząc, że przyjechała policja. Na dziennikarza wylała się fala hejtu i krytyki, co spowodowało, że szybko przeprosił on za swoje kontrowersyjne słowa. Bardzo mi przykro z powodu nieporozumienia. Przepraszam każdego, kto poczuł się urażony. Fati w obecnym sezonie wystąpił pięć razy, strzelając cztery gole i zaliczając dwie asysty. Jeśli utrzyma taką formę do końca sezonu, to będziemy mogli potwierdzić, jak wielkim talentem jest młody Hiszpan. Minęło już prawie pół roku, od kiedy Arkadiusz Milik ogłosił, że chce odejść z Napoli, a informacje o przyszłości Polaka wciąż nie ucichły, mimo że letnie okienko transferowe zostało zamknięte już prawie trzy tygodnie temu. Nie będzie zagadką, jeśli powiem, że pięćdziesięcioczterokrotny reprezentant Polski bardzo chciał przejść do Juventusu, czyli de facto największego rywala Napoli. Mistrz Włoch również był zainteresowany piłkarzem, ale cena, jaką postawili Azzurri, była zbyt wysoka dla starej damy, która ostatecznie postanowiła zrezygnować z dalszych rozmów. Zaczęły więc się pojawiać kolejne oferty jak A S Roma, Tottenham czy Everton, ale prawdopodobnie zabrakło czasu, aby Milik zmienił barwy. Przynajmniej tak nam się wydawało do dnia dzisiejszego. Jak podaje pewien włoski dziennik, Arek jest już dogadany z pewnym klubem co do kontraktu i transferu. Niestety nie wiemy, co to za zespół oraz czy do zmiany barw dojdzie już w najbliższej zimy. Możemy tylko się domyślać. Z góry można odrzucić Atletico Madryt, które po nieudanych podbojach o podpis Polaka pozyskało Luisa Suareza. Dużo się w sierpniu mówiło o A S Romie, która według niektórych źródeł doszła wtedy nawet do porozumienia z Milikiem oraz Napoli, ale równie głośno było o możliwym transferze do Tottenhamu. Jak myślicie, z jakim klubem dogadał się Arek i czy według Was powinien trafić do jednego z wymienionych przeze mnie drużyn? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Warto dodać, że dwudziestosześciolatek gra dla Napoli już piąty sezon i do tej pory rozegrał dla nich sto dwadzieścia dwa mecze, strzelił czterdzieści osiem bramek oraz zdobył pięć asyst. Patrząc na fakt, że Milik często pauzował przez ten okres z powodu kontuzji, to są to bardzo dobre liczby. W czwartek media podały, że Cristiano Ronaldo nie ma szans na występ w środowym starciu Ligi Mistrzów z F C Barceloną. Powodem tego jest znany nam wirus, którym zakaził się Portugalczyk. Od ponad tygodnia przebywa on na kwarantannie. Mimo wszystko nie ma żadnych objawów. Jak się okazuje, jest nadzieja na występ C R siedem w środowym hicie. Jeśli we wtorek trzydziestopięciolatek otrzyma wynik negatywny, to będzie mógł on wystąpić w starciu z Barcą. Teoretycznie nie powinien dostać takiego pozwolenia, ponieważ tydzień przed meczem musiałby on być już do dyspozycji, a nie jest. Jednak ze względu, że Cristiano przechodzi chorobę, jak wcześniej wspomniałem, bezobjawowo, to jego występ nie jest wykluczony.
Dla Juventusu brak Cristiano może być dużym ciosem, ponieważ ma on duży wkład w grę zespołu, a taki rywal jak Barca, mimo że też ma gorszy okres, nadal jest trudnym i wymagającym przeciwnikiem. Drugi aspekt dotyczy medialności. Co jak co, ale każdy kibic piłki nożnej ponownie chciałby zobaczyć pojedynek Messiego kontra Ronaldo. Ostatni raz piłkarze zagrali przeciwko sobie szóstego maja dwa tysiące osiemnastego roku, czyli przeszło dwa lata temu. Ponowne zobaczenie starcia między dwoma największymi zawodnikami byłoby dużym przeżyciem, które zgromadziłoby przed telewizorami dziesiątki milionów kibiców. Mecz Ligi Mistrzów między Juventusem a F C Barceloną odbędzie się dwudziestego ósmego października w środę o godzinie dwudziestej pierwszej. Piłka nożna to jeden z największych biznesów na świecie, a piłkarze to dziś popularni celebryci, którzy oprócz milionów na koncie bankowym posiadają również miliony na takich kontach jak Instagram czy Facebook. Warto jednak zaznaczyć, że większość graczy, którzy są obecnie tak wysoko w hierarchii piłkarzy, zawdzięczają ten sukces nie tylko sobie, ale również i swoim menadżerom. I do czego, a właściwie kogo się tu odnoszę? Mam na myśli Cezarego Kucharskiego, który jeszcze dwa lata temu był agentem Roberta Lewandowskiego. Kucharski niemal od początku kariery Roberta pomagał mu w pokonywaniu kolejnych szczeblów kariery, zaczynając swoją współpracę, gdy piłkarz grał jeszcze w Zniczu Pruszków, a kończąc ją w Bayernie Monachium. Wydawałoby się, że nic nie jest w stanie ich rozłączyć, ale w połowie dwa tysiące osiemnastego roku Robert postanowił zakończyć współpracę z Kucharskim, zamieniając go na Pini Zahaviego. Powodem tego była duża chęć transferu do Realu Madryt, co jak wiemy się nie udało. Wydawało się, że Polacy pożegnali się przynajmniej w neutralny sposób, ale lata pokazują, że raczej tak nie było. Ostatnio coraz więcej słyszymy o byłym agencie Lewego w mediach, który oskarża gracza Bayernu chociażby o bezprawne wyjmowanie pieniędzy z firmy R L dziewięć na własne zachcianki. Menadżer chce postawić kapitana reprezentacji Polski w najgorszym świetle, na co w końcu zaczął odpowiadać sam atakowany. Niemiecki Der Spiegel podaje, że Lewandowski już dwa razy chciał podpisać ugodę z Cezarym Kucharskim, ale ten nie chciał na to przystać. Mało tego, trzydziestodwulatek twierdzi, że Kucharski go szantażuje, domagając się dodatkowo pieniędzy za milczenie. Jak widać, sytuacja jest bardzo nieprzyjemna i jak na razie nie widać jej końca, a ciągnie się ona już przeszło rok. Jak myślicie, kto ma rację? Lewandowski czy może Kucharski? A może wina leży po środku? Piszcie swoje opinie w komentarzach. F C Barcelona od porażki z Bayernem Monachium w Lidze Mistrzów boryka się z coraz większą liczbą problemów. Wielka rewolucja, która miała nastąpić po sierpniowym blamażu, okazała się fiaskiem. Owszem, klub pozbył się takich graczy jak Ivan Rakitic, Arturo Vidal, Luis Suarez czy Nelson Semedo, ale również nie sprowadził za nich następców. Tak więc rewolucji doszło jedynie do cięć kadrowych, a mogą być one jeszcze większe. Z powodu pandemii i zawieszenia rozgrywek na dłuższy czas F C Barcelona poniosła straty w wysokości prawie pięciuset milionów euro. Dlatego chcą oni po raz kolejny obniżyć pensje swoich piłkarzy. Aby jednak do tego doszło, muszą oni podpisać z nimi nowe umowy i tu pojawia się problem. Siedmiu piłkarzy odmówiło zrealizowania takiej opcji, a do tego grona zalicza się Leo Messi. Oprócz tego są nimi chociażby Philippe Coutinho, Jordi Alba czy Antoine Griezmann. Zgodzili się za to Ter Stegen, Gerard Piqué czy chociażby Frenkie de Jong. Jeśli Barca nie obniży pensji, to zadłuży się o kolejne miliony, a to może mieć fatalne konsekwencje.
Można zadać sobie również pytanie, czy Leo Messi po obecnym sezonie odejdzie z Camp Nou. W końcu z końcem czerwca wygasa mu kontrakt, a jego pozyskaniem wciąż jest zainteresowany Manchester City. I osobiście uważam, że tak właśnie będzie. Mimo ciężkiego okresu, jaki ostatnio nastał, piłkarze nadal nie tracą humoru. Zobaczcie sami.
Is it warm, bro?
Oh, Pantera. <laughs> Now you can pay the box for me and for Willie, huh? Eh.
I look like the cue ball.
W dzisiejszym filmie to by było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, abyście nie przegapili kolejnych materiałów. Zachęcam Was także do zostawienia łapki w górę. Słyszymy się oczywiście już za jakiś czas. Cześć!